Piątek, trzydziesty trzeci tydzień zwykły. Pierwsze czytanie z pierwszej Księgi Machabejskiej opowiada o zwycięstwie Machabejczyków i o tym, że zdobyli oni Jerozolimę, świątynię i mogli tak naprawdę oczyścić ją od wpływów pogańskich. I ten dzień, taki szczególny, dwudziesty piąty dzień dziewiątego miesiąca, to jest miesiąca Kislew sto czterdziestego ósmego roku, wstali wcześnie rano i zgodnie z prawem złożyli ofiarę na nowym ołtarzu całopalenia. Jesteśmy w drugim wieku przed Chrystusem, w latach sześćdziesiątych, czyli stało się coś niesamowitego. Stało się, można powiedzieć, to, że wreszcie, wreszcie to, co było ohydą spustoszenia, to, co było zgorszeniem świątyni, można było czyścić i zacząć składać normalny kult. To święto, czy to zwycięstwo zostało w tradycji bardzo długo i do dzisiaj Żydzi obchodzą święto Hanuki, czyli poświęcenia świątyni na nowo. O tyle ciekawe, że przecież Żydzi nie uznają Księgi Machabejskiej za natchnione, czyli <clears throat> w pewnym sensie można powiedzieć, księgi nie uznają za natchnione, ale z tych ksiąg święto sobie biorą. No trochę tak jak my też apokryfy nie uważamy za natchnione, a przecież wiele rzeczy z apokryfów, chociażby imię Maryi Anna bierzemy i uważamy, że, że to jest jakoś naturalne, że jest nasze. Ale zwróćmy uwagę właśnie na tą niesamowitą tradycję. dwa tysiące dwieście lat Żydzi obchodzą święto Hanuki, obchodzą święto radości, że jest możliwe oczyszczenie świątyni, jest możliwe na nowo przywrócenie kultu i nawet jak dzisiaj nie mają świątyni, nawet jak dzisiaj nie mają kultu, to bardzo mocno są przywiązani do tego jednego z piękniejszych i radośniejszych świąt wśród Żydów. Przy tym, przy tym czytaniu warto sobie pomyśleć o naszych tradycjach, o naszych świętach, mieć taką świadomość, że jakie, jak, jakiego są one rodzaju, jakiej, skąd się one wzięły, jakie były początki, bo tak naprawdę to nam bardzo wiele też pokazuje o tym, że wielką, wielką rolę w życiu odgrywa tradycja. To, w czym się wychowujemy, to, co przekazujemy, to, co nas kształtuje, że to też jest jakiś, jakaś tożsamość. Owszem, zwłaszcza ludzie młodzi szukają rzeczy nowych, szukamy otwartości w kościele, szukamy, co by tu zmienić, a czasem po prostu trzeba się ucieszyć tym, co jest, bo tych tradycji, tych wartości, które przechodzą z pokolenia na pokolenie, jest naprawdę, naprawdę bardzo dużo. Psalm, właśnie, no i to jest psalm, śpiewamy psalm, ale zaskakująco widzimy, że to jest pierwsza księga Kronik, dwudziesty dziewiąty rozdział. A więc mamy modlitwę z pierwszej księgi Kronik z dwudziestego dziewiątego rozdziału, modlitwę bardzo podobną do psalmów, modlitwę, która błogosławi Pana Boga i go, i go, i go wychwala. I może przy tej okazji warto by sobie pomyśleć, że ona wydaje się nie na miejscu, ale <clears throat> jest parę takich modlitw, czy to w księgach prorockich, czy właśnie w księgach Kronik, czy Samuela, modlitw, które są bardzo podobne do psalmów, po prostu są pieśniami, są modlitwami.
I tak jakby się wydawało, że one nie pasują, tak można powiedzieć, że czasem w życiu też tak spotykamy, że normalnie gdzie się człowiek modli? No modli się w kościele. I może to nie pasuje, jak spotkamy kogoś na dworcu, że on się modli albo klęczy na plaży, albo po prostu ktoś w czasie zebrania mówi, chodźcie, pomódlmy się, bo żeby nasza firma miała lepszy, lepszy <laughs> po prostu sukces. Że są takie miejsca, które nam się wydają, że one nie są właściwe dla modlitwy, że one są dziwne jakieś dla modlitwy, że modli się w izdebce, modli się w kościele, modli się skrycie, ale nie przy innym, żebyśmy się nie gorszyli, żebyśmy pamiętając o tej pierwszej księdze Kronik i o tym psalmie, który w jakimś sensie nie jest do końca na miejscu, żeby się nie dziwić, że to, co wydaje się nam nie na miejscu, jest na miejscu, bo przecież jeśli Bóg jest dla nas ważny, jeśli Bóg jest dla nas wiarą, jeśli wierzymy w Boga i w sens modlitwy, to, to, to czasem to jest normalne, że, że będziemy się modlić czy mszę odprawiać w takich miejscach, które wydają się do tego nienaturalne czy niezwyczajne. Przełamywać się w tych stereotypach czy w schematach, nie dziwić się, że ludzie czasem się modlą w takim czy innym miejscu, to też jest jakaś część normalności, normalności ludzkiej. W Ewangelii Jezus wypędza, wypędza sprzedających ze świątyni. <clears throat> Bardzo krótko to opisuje Łukasz, że tylko ich wypędza, już nie tłumaczy, kto gołębie, kto owce, i mówi, napisane jest, mój dom będzie domem modlitwy, a wy uczyniliście go jaskinią zbójców. Są takie sprawy, które się nie podobają Panu Jezusowi i są takie sprawy, które Jezus bardzo mocno potępia i w pewnym sensie, no byśmy dzisiaj powiedzieli nawet, u, u, ucieka się do przemocy. Nie, to nie jest przemoc, ale to jest takie pokazanie, nie panowie, no naprawdę, no, no to nie jest, tego się po prostu tutaj nie robi. Ciągle myślę o tych dwóch katedrach w Dublinie, gdzie po prostu z tyłu katedry były sprzedawane nie tylko kartki w, w głównej nawie, nie tylko kartki, ale i skarpetki, jakieś tam kubki. Wiadomo, że to było po drodze, bo jak ludzie wchodzą wejściem bocznym do katedry, jak sobie zwiedzają kościół, no to przy okazji mogą coś kupić, ale, ale jakoś tak ciągle mi się wydawało, że no nie, nie, to, to nie to, to nie to, że żebyśmy się rękami, nogami bronili, nie robić sklepików w kościele, nie robić jakichś po prostu rzeczy, które nie należą po prostu do kościoła. Jest tyle miejsc na świecie, jest tyle miejsc na świecie i tyle Pan Bóg dał nam miejsca, że możemy sobie robić, co chcemy, że jak już zbudowaliśmy dom Panu Bogu, to zostawmy to Panu Bogu. To jest naprawdę Jego dom. Nie wpychajmy się ze swoimi gadżetami. Mamy dużo miejsc na swoje sprawy. Bogu zostawmy to, co jest naprawdę Boże. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.